Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was z przeglądem najnowszego snapshota do Minecrafta 1.20 o numerkach 23w07a. Nowości oczywiście nie brakuje, więc zaczynajmy. Zaczniemy sobie od nowego biomu, którym jest wiśniowy las. Generalnie ten biom zbyt często się nie pojawia, a jak już to jest on bardziej na górzystych terenach. I oczywiście w końcu dostaliśmy długo wyczekiwane drzewo wiśniowe do Minecrafta, gdzie ten pomysł już od kilkunastu lat krążył po internecie, że taki las faktycznie miał się kiedyś w Minecraft pojawić. I niespodziewanie dostaliśmy go właśnie w 1.20. Biom charakteryzuje się nowymi różowymi drzewami, do tego ich liście są dosłownie w większości różowe, gdzie po raz pierwszy do Minecrafta dostajemy liście inne niż zielone, więc mam nadzieję, że w przyszłości będzie więcej takich różnokolorowych liści. Do tego z samych liści mamy cząsteczki jakby spadających kwiatków, pyłków, co temu biomowi jeszcze daje większego klimatu i oczywiście będzie się wyróżniał na tle innych. A do tego mamy na podłożu nowe kwiatki. Generalnie to jest ten jeden i ten sam gatunek kwiatka, ale możemy go postawić na cztery różne sposoby. Innych kwiatków tutaj nie znajdziemy, ale na drzewach dość często pojawiają się pszczele gniazda oraz same pszczółki, bo oczywiście to jak najbardziej pasuje do tego bardziej kwiatowego biomu. Nowe kwiatki mają taką mechanikę jak żółwie jaja, czy chociażby sypikle, że możemy je postawić aż do 4 sztuk na jednym bloku. Na pierwszym etapie mamy 3 takie małe kwiatki, na drugim dochodzi taki jeden większy, na trzecim mamy znowu te małe 3 kwiatki, a na czwartym znowu jeden większy. Tak samo jak inne kwiatki możemy to bez problemu zebrać sobie rączką. Jeżeli mamy tutaj 4 kwiatki, to faktycznie nam 4 z tego wypadną. Same drewno wygląda no po prostu bardzo dobrze. Sama kora jest genialna oraz sam środek, czyli różowe deski, no coś bardzo fajnego i przemyślanego. Ten odcień różowego jest bardziej taki pudrowy róż i ogólnie widziałem komentarze i opinie, że nie każdemu taki odcień drewna pasuje do Minecrafta, ale dla mnie z drugiej strony to powiem, że no innego drewna sobie nie wyobrażam, jeżeli chodzi o wiśniowe, więc jak dla mnie to jest kolor po prostu bardzo dobry i jeżeli to zmienią na lekko inny, to nie mam nic nawet przeciwko, ale aktualna po prostu wersja jak najbardziej do mnie przemawia. Same drzwi jakie są kozackie, czy chociażby trapdorki. Oczywiście mamy wszystkie, dosłownie wszystkie wyroby z tego drewna, tak samo nowe zwisające tabliczki, a tak się jeszcze w sumie prezentuje sama sadzonka. Jeżeli chodzi o liście, to normalnie zobaczcie, jak fajnie wygląda w nich woda, jak są zalane, oraz fajne jest to, że z tych liści, nawet jeżeli sami je postawimy, to zobaczcie, dalej skapują z nich te cząsteczki tych zarodników, czy po prostu cząsteczki liści, dzięki czemu oczywiście używając to do swojej budowli, to nadal będziemy mieli ten sam fajny efekt.
Dorzuciłem tutaj jeszcze Spurbluma, bo bardzo chciałem zobaczyć połączony efekt tych cząsteczków i powiem, że jestem bardzo zadowolony, jak to dobrze wygląda, jak i zielone oraz te różowe cząsteczki razem ze sobą tutaj latają. Nie mogę się doczekać wybudować jakieś ogrody, gdzie będzie jakaś altanka właśnie porośnięta tymi liśćmi i z tym Spurblumem, a w powietrzu właśnie takie cząsteczki będą się unosić. Na shaderkach pewnie będzie to wyglądało kozacko. Drzewa wiśniowe także mają kilka swoich wariantów po wyrośnięciu, więc fajnie, że to także o tym pomyśleli. W tym snapshocie także nie zabrakło Sniffera, czyli nowego moba, na którego głosowaliśmy na Minecraft Live i oczywiście trafił do Minecrafta. W końcu jakiś mój faworyt oczywiście zawitał do gry. I tak się prezentuje jego jajko spawnujące. No i moi mili, tak się prezentuje Sniffer. No jest po prostu taki słodziaśny, że po prostu nawet w 1% nie żałuję, że na niego zagłosowałem, bo takie moby po prostu są nam potrzebne do Minecrafta. <laughs> Zobaczcie, jak słodko drepta tymi nóżkami, jak ryjkiem rusza, no po prostu coś genialnego. Zatrzymał się w miejscu, chyba wyczuł roślinkę? Nie, idzie teraz dalej. Ciekawe. <gasps> O, czekajcie, chcę to zobaczyć, bo teraz to pierwszy raz to razem z wami to widzę na żywo. Uuu, jak słodko leży. Idzie jest roślinka. Tutaj jest. O, coś kozackiego. Oczywiście jego jeszcze mamy mniejszą wersję, jak klikniemy na niego. O, jaki słodziak mały. Niestety nie da rady jeszcze ich spotkać na survivalu, jeżeli ktoś postanowi grać na tym snapshocie, a dlatego, że nie zostało dodane jeszcze jego jajko, które będzie bodajże w zatopionych statkach, więc na to jeszcze musimy poczekać pewnie do kolejnego snapshota. Jego wysokość oczywiście jest minimalnie trochę większa od gracza, sami sobie zobaczcie, więc można powiedzieć, że ma pewnie około 2 metry, czyli 2 bloki wysokości. I niestety tutaj chciałem zaobserwować, ale mniejsza wersja raczej nie może w ogóle wydobyć żadnych tutaj roślin, ponieważ oni tylko cały czas chodzą, wąchają, ale nie mają animacji, że kładą się na ziemię oraz że mogą wyciągnąć jakieś roślinki, więc ta ich wersja mniejsza jest po prostu jeszcze niedojrzała do takich rzeczy. Takie sniffery na chwilę obecną mogą tylko wywąchać jeden gatunek nowej roślinki i ich nasionko prezentuje się właśnie w taki sposób, ale sama roślinka po wyrośnięciu wygląda już całkowicie inaczej. Nasiona możemy wykorzystać, żeby rozmnożyć sniffery, ale niestety ta ich animacja rozmnażania coś nie działa, bo jak widzicie wolą szukać roślinek niż iść się rozmnożyć. Spróbowałem to zrobić na innym podłożu i jak widzicie od razu się udało, więc jeżeli są na trawie, to ich priorytetem jest po prostu, żeby szukać roślinek, a nie żeby się rozmnożyć. Sniffer jest pasywnym mobem i nie atakuje gracza. Do tego ma dość mało życia, ponieważ zwykłym netherite'owym mieczem pada na 2 hity. Po śmierci wyrzuca przeważnie trochę expa, ale jest szansa, że po śmierci może wyrzucić blok mchu. Na mieczu mam właśnie tutaj looting na trzecim poziomie oraz dopiero tylko raz mi się zdarzyło, że jakiś osobnik wyrzucił mech. O, teraz właśnie też.
Ostatnio na Twitterze pojawił się pewien screen przedstawiający dwa nowe gatunki roślin, które niby rzekomo mieliśmy pozyskać dzięki snifferowi i na chwilę obecną to jest jakby fejkiem, więc nie ma pewności, czy to na pewno znajdzie się w grze. Z tej roślinki to wygląda tak, że musimy ją posadzić do ziemi uprawnej i wygląda to od razu w taki sposób. Oczywiście przyspieszymy to sobie do drugiego poziomu i jest taki jakby kwiatek. I do tego oczywiście mamy kolejny etap, gdzie już mamy jakby wyrośnięty cały kwiat. Po wyrośnięciu normalnie rączką możemy sobie takiego kwiatka zebrać. Jego nazwa to Torch Flower, więc na polski pewnie to można przetłumaczyć jako kwiat pochodnia lub po prostu ognisty kwiat. I zobaczcie, jak on kozacko wygląda i faktycznie pasuje on do sniffera, bo wygląda jak wyciągnięty żywcem z jakiejś po prostu ery dinozaurów, które mieliśmy kilkaset lat temu, czy po prostu kilka milionów lat temu. I normalnie go postawimy, możemy go sobie z powrotem zebrać. No po prostu coś fajnego, że taki fajny kolorowy kwiatek trafił do Minecrafta. Torch Flowers na chwilę obecną nie ma innego żadnego zastosowania, poza tym, że możemy go przerobić na jeden pomarańczowy barwnik oraz nigdzie naturalnie on nie występuje. Ale jego wygląd kupuje mnie na tyle, że jestem w stanie stwierdzić, że aktualnie to jest mój ulubiony kwiatek z całego Minecrafta. No i trzecia największa nowość w tym snapshocie, czyli dodanie archeologii. Zobaczcie, jak te wazony czy te wazy no genialnie się prezentują i jakie można zrobić z nich zarąbiste filary. Ja już najchętniej bym to wykorzystał do budowy swojego zamku. Takie dzbanki wytworzymy sobie normalnie z 4 cegieł, układając je w craftingu właśnie w taki sposób. I mamy po prostu jeden zwykły wazon, który nie ma z żadnej strony nic innego poza po prostu zwykłą, jednolitą ścianką. Oczywiście możemy takie rzeczy stworzyć także z tych fragmentów, na których mamy narysowane poszczególne rysunki. Jak widzicie, możemy sobie taki wytworzyć. Ogólnie kombinacji z tym jest wiele. Możemy zrobić, że z każdej strony będzie czaszka, czy po prostu łączyć sobie, że tutaj będzie to, tutaj będzie to, a po bokach na przykład może być puste. Jak widzicie, no tych kombinacji tutaj nie brakuje, czy nawet tylko z jednej strony może być jakiś wizerunek diamenta chociażby. Więc można to naprawdę na wiele możliwych sposobów sobie połączyć, jak tylko nam to pasuje. Aktualnie dostaliśmy tylko 4 wzory ceramiki, czyli mamy tutaj napięty łuk z strzałą, tutaj mamy diament, na trzecim jest jakiś typek z podniesionymi rękoma, a na czwartym mamy twarz czaszki szkieleta. Jak niszczę wazę na kreatywnym, to nie ma żadnego dźwięku, co pewnie jest jakimś błędem. Ale jeżeli już to niszczę na survivalu, zobaczcie, ten dźwięk już jest oraz fajne jest to, że zobaczcie, jak bardzo szybko można to porozwalać. Ogólnie waza jest czymś delikatnym, więc myślałem, że trzeba to zebrać, nie wiem, silk touchem chociażby, ale tu takie miłe zaskoczenie. I te wazy w ogóle się nie stakują, mimo że takie same mam tutaj w ekwipunku. No może jest to trochę minus, jak będziemy chcieli w większych ilościach to do czegoś wykorzystać, No ale może to jeszcze poprawią i zmienią. Niestety sam wazon nie ma żadnych funkcji, jest czysto po prostu dekoracyjny, nie możemy do niego wejść, otworzyć go, ani żadnego po prostu kwiatka do niego wstawić. A szkoda, bo to do tych waz jak najbardziej pasuje. Pędzel archeologiczny wygląda w taki sposób i uważam, że jest dość fajnie dopracowany. Oraz jak możecie zauważyć, ma on tutaj taką miedzianą wstawkę, która niestety jest czysto wizualna, ponieważ miedź nie jest nam potrzebna do craftingu, co jest coś dziwnego, bo byłem pewien, że tak będzie. Są nam potrzebne dwa patyki oraz po prostu trzy nici i taki właśnie pędzel możemy uzyskać. Pędzel wykorzystujemy, żeby oczyścić nowe bloki piasku, które widzicie są po lewej i po prawej stronie, a na środku macie pasek ze zwykłego piasku. I teraz widzicie, jak to mniej więcej się odróżnia, że ten nowy piasek, w którym są ukryte jakieś fragmenty ceramiki, to ma więcej ciemniejszych pikseli. Otóż także działa na niego dość fajnie grawitacja oraz to, że zobaczcie, co się stanie. Automatycznie te bloki się niszczą, jak zaczynają spadać. Tych bloków w ogóle nie można w żaden sposób pozyskać, nawet Silk Touchem na po prostu zwykłym survivalu. A sami zobaczcie, jakie mają kozackie dźwięki. Oczyszczanie takich bloków prezentuje się właśnie w taki sposób. Jak widzicie, są takie ciemniejsze piksele na tym bloku, aż ostatecznie staje się on zwykłym blokiem. Oraz zobaczcie, jak bardzo fajnie porusza się pędzel. Nie wiem, czy to tak powinno wyglądać, może po prostu to nie jest dopracowane lub mieli dość poważny problem, żeby dać jakąś sensowną animację temu pędzlowi. Ten nowy tajemniczy piasek możemy chociażby znaleźć w piramidach na pustyni, czyli musimy po prostu znaleźć takie fragmenty, jak tutaj widzicie, gdzie mogą właśnie być ukryte jakieś piaski. I tutaj właśnie trafiłem na schodki, które widzicie są tutaj sprytnie ukryte, dzięki czemu sama pustynia zyskała coś nowego, że jest bardziej rozwinięta. Tych bloków jest niewiele, bo dopiero jak widzicie znalazłem tutaj jedną sztukę i teraz go sobie oczyśćmy. Jak widzicie, zaczynają z niego wychodzić przedmioty. Niestety to jest coś zbagowane, ponieważ jak ja sam taki piasek postawiłem z kreatywnego, to z niego, jak widzieliście chwilę wcześniej, żadne przedmioty nie wypadały, więc pewnie to jest jakimś bugiem. Jedynie te przedmioty wypadają, jeżeli sami taki blok oczywiście znajdziemy. Jak go oczyszczamy, to zobaczcie, że od boku zaczyna wychodzić jakiś przedmiot. Tutaj mamy ceramikę, a chwilę wcześniej, jak widzieliście, mogliśmy dostać gunpowder. Tutaj mamy dalej kawałek ceramiki. Także możemy znaleźć surowce, ale takie jak diamenty, czy chociażby emeraldy, a także TNT.
Drugim i ostatnim miejscem, gdzie możemy jeszcze taki tajemniczy piasek do oczyszczenia znaleźć, jest oczywiście tutaj studnia na pustyni, więc fajnie, że w końcu ten bezużyteczny po prostu <laughs> fragment pustyni zyskał coś ciekawego. I jak właśnie widzicie, tutaj mamy takie bloczki. Oczywiście skarby stąd różnią się nieco inaczej. Dalej możemy tutaj znaleźć fragmenty ceramiki, ale chociażby nie znajdziemy tutaj takich rzeczy bardziej cenniejszych jak TNT czy chociażby jakiś diament. Z jednej strony jestem bardzo zaskoczony, że te trzy główne nowości, o których było ostatnio głośno, nagle dostaliśmy w jednym snapshocie, a nie zostało to na przykład rozdzielone na trzy różne snapshoty, ale z drugiej strony widzę, że każda z tych rzeczy nie jest do końca dopracowana lub po prostu nie dostaliśmy jeszcze całości, więc mam nadzieję, że w kolejnych snapshotach będzie to bardziej dopracowane. I to byłoby na tyle z nowości w tym snapshocie. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, czy wam się podoba, w którą to stronę idzie. Także zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco. Pamiętajcie o łapce w górze, zapraszam na Discorda, link w opisie i do zobaczenia za niedługo w kolejnych filmikach u mnie na kanale.
Ladies. Good golly.